Grałem sam przeciwko komputerowi. Byłem władcą biednego kraju w Europie Środkowej, który stał się mocarstwem dzięki mojej zdrowej polityce, handlowi, także dzięki sile armii i gospodarki. Jeżeli toczyłem jakieś wojny, to po to, by ustrzec się wrogiej agresji lub przeciwko słabym. Były bowiem kraje, które zupełnie sobie nie radziły. Stawiałem na administrację, dobre sądy, egzekwowanie prawa, flotę i kolonie. Cieszyłem się szacunkiem w świecie dyplomacji i wśród własnych poddanych. Nigdy bez powodu nie skazałem nikogo prócz publicznych wrogów, dezerterów, poetów, spekulantów, zdrajców. Wulkan. Siedząc i oglądając wojnę samolotów przeciw wieżowcom, świętą wojnę męczenników przeciw wagonom metra, salom gimnastycznym, przeciwko dzieciom, leżąc, obserwując potop na żywo w 40 odcinkach, pilotem poprawiając świat, klucząc, próbując uników przed mordercą, rekinem i poznając wynik ankiety widzów w sprawie kary śmierci, trochę śpiąc, trochę patrząc na wielką transmisję z wykupywania Boga i widząc ich wszystkich malutkich, rysunkowych, jak się przewracają, chcą wstać i znów padają, potrafiąc wyłączyć wielekroć głos i obraz, wyłączając oddech i nie mogąc wyłączyć serca. Spadałem, spadałem. Cyklon tropikalny. Ze wszystkich filozofów najbardziej lubiłem tego, który powiedział, że fale powstają przez wahanie się bogów, czy świat, który znamy, jest dobry, czy też zły jest. I nadeszła chwila, by zalało go morze. I codziennie miłość wybawia nas od zguby. Bogowie wahają się, spacerują i puszczają kaczki w falach. Słońce wchodzi do morza tam, gdzie jest horyzont. Teraz idę ulicą. Idą razem ze mną ci, którzy myją chorych i idą na pewno tacy, co zechcą zabić. Każdej nocy bestia wychodzi szukać dzieci w środku złego miasta. I we mnie też jest ciemność, odrobina światła i czarne ślady stawiam na białych powierzchniach.
Zapomniane mapy. Pojechałem na Ukrainę. To był czerwiec. I szedłem po kolana w trawach. Zioła i pyłki wirowały w powietrzu. Szukałem, lecz bliscy schowali się pod ziemią. Zamieszkali głębiej niż pokolenia mrówek. Pytałem się wszędzie o ślady po nich, ale rosły trawy, liście i pszczoły wirowały. Kładłem się więc blisko, twarzą do ziemi i mówiłem to zaklęcie. Możecie wyjść, już jest po wszystkim. I ruszała się ziemia, a w niej krety i dżdżownice. I drżała ziemia, i państwa mrówek roiły się, pszczoły latały ponad wszystkim. Mówiłem, wychodźcie. Mówiłem tak do ziemi i czułem, jak rośnie trawa ogromna, dzika, wokół mojej głowy. Kopalnie złota. Miasto na kościach słońca. Światło dokonuje cudów na tych ruinach i wytapia złoto z każdej cegły, kamienia. Wróble się o nie biją. 42 tysiące gawronów gada w parku, gdzie wśród kasztanowców trwa wyprzedaż lata i stosy towaru, rozwleczone wszędzie szmatki, szyfony. Kobiety przymierzają, mężczyźni milcząc palą, grzeszą. Na ławce, zatopiony w powietrzu, śpi weteran wojny o zapomnianej nazwie. Jego lewa noga jeszcze nie wróciła. Przy placyku napowietrza się wino, sala pełna jeżyn, kelnerka się myli, wiatr jej kradnie rachunki, jeden po drugim. Wieczorem w jej sypialni na drugim piętrze otworzy się oko wulkanu, czerwone, bezdenne. Zalew, czyli przyjechałem tu zastrzelić prezydenta. To nie pani. Ciąg dalszy tej historii. Myśmy się kochali, oni przejęli władzę. I mają nad nami ci, co kiedyś pluli najdalej i śpiewali najgłośniej. Co odpisywali na sprawdzianach, to teraz ich jest władza i już wiedzą o nas i wiedzą, gdzie mieszkamy. Przysłali rachunki na firmowym papierze. Widać po zasłonach tu w oknie naprzeciwko, że idą meldunki wprost do czarnego biurka.
Mówią po imieniu i już nam dali pracę i wybrali zawód, ponieważ ciut się boją naszego wymienić prawdziwego zajęcia. Może będą nawet wysyłać nam prezenty, bo dokładnie wiedzą, po co tutaj jesteśmy, po co w nocy światło świeci się w naszej kuchni, dlaczego tak łatwo nas zabić, a tak trudno naprawdę pogrzebać. Kawa i tytoń. Kiedy zacząłem pisać, nie wiedziałem jeszcze, co ze mnie zrobią wiersze, że się przez nie stanę jakimś dziwnym upiorem, wiecznie niewyspanym, o przezroczystej skórze, chodzącym po mieście jakby lekko naćpanym, kładącym najwcześniej się razem z wściekłym brzaskiem i jeszcze nad ranem łażącym po znajomych, zupełnie spłukany, jak jakaś menda, insekt, przywołany we śnie kawałkiem gołej skóry, czy może westchnieniem. I nawet nie wiedziałem, w co mnie wreszcie zmienią te durne wiersze, skarbie, i że to ty właśnie przywołasz mnie do życia i że dzięki tobie tylko będę widzialny. Z tobą się położę i odczekam tę chwilę, dopóki nie zaśniesz. Kreole metysi. Skoro ty jesteś dziwna i ja jestem dziwny, to się wspaniale składa. Razem zadziwimy świat. Będą pokazywać nas palcem rodziny wychodzące na spacer. Staniemy się słynni i bardzo tajemniczy. Nakręcą też filmy o nas, zupełnie nieprawdziwe. Wprowadzimy się w nocy w środku grudnia do pewnej meliny i będziemy tam robić miłość. I nie będzie innych spraw ani zajęć. Przyszło nam się spotkać w takim ogromnym świecie. Można nas rozpoznać jedynie po języku. Pokaż język, kotku. Opowiem ci bajeczkę. Będziemy już razem, tak się wspaniale składa i język nas zdradzi, świat zabije, zamieni na rosę i popiół. Chwala.